Hej, witajcie w kolejnym filmie i powiem Wam, że mam wrażenie, jakbym nie nagrywała z miesiąc, a to tylko kilka dni tak naprawdę, kiedy nic nie nagrywałam właśnie przy okazji świąt, kiedy po prostu zrobiłam sobie wolne. Ale nagrywam dzisiaj w salonie właśnie na tle choinki, ponieważ no skoro już ją ubrałam, no to szkoda by było, żeby była widoczna w zasadzie tylko w jednym filmie, tylko w jednym vlogu, więc dzisiaj ona również jest naszym tłem i podejrzewam, że będzie jeszcze przy okazji kilku następnych filmów, typu jakieś tak wiecie, podsumowania roczne czy coś w tym stylu. Natomiast dzisiaj jest kolejny etap podsumowania projektu Zero i to jest podsumowanie projektu Zero w pewnym sensie na koniec roku, ale tak naprawdę to jest taki tak zwany rolling Project Zero, czyli idziemy dalej tak naprawdę i wszystko to, czego nie zużyłam do końca tego roku, no to idzie ze mną na następny rok. Dodałam dwie nowe rzeczy, dwie udało mi się też, znaczy to dodałam cztery, ale dwie zużyłam, więc wymieniłam na nowe oraz dodałam dwie nowe rzeczy. Jeśli chodzi o makijaż, to nic nowego nie dodawałam. Wspominałam w ostatnim właśnie projekcie Zero, że myślę o dodaniu podkładu, ale jakoś tak powiem Wam, że otworzyłam swoją szufladę i nie bardzo wiedziałam, który podkład dodać. Jest dużo podkładów, które będę testować w najbliższym czasie, bo jeżeli oglądałyście moje filmy ostatnio, no to wiecie, że kupiłam podkład Maca, kupiłam dwa podkłady Tarte. Na pewno będą wychodzić jakieś nowości, więc tak nie bardzo wiedziałam, co włączyć w tej chwili. Smashbox jakoś tak naturalnie wszedł mi do tego projektu Zero, bo lubiłam go używać, a teraz tak właśnie chciałabym próbować nowe rzeczy i nie bardzo wiem i jak nawet mam użyć jakiś podkład, to po prostu raz sięgam, potem raz sięgam, potem nie mam takiego, po który sięgałabym cały czas, więc no pomyślę jeszcze nad tym podkładem, powiem Wam, bo tak właśnie jeszcze nie wiem. Ale dobra, przejdźmy do tych rzeczy, które zużyłam i słuchajcie, w ogóle jestem zaskoczona, bo w ostatnim projekcie Zero, kiedy wspominałam o kremie Caudalie, to mówiłam, że ja go używam mało, używam go właśnie wieczorem, no bo to jest akurat, używam go głównie wieczorami, bo on jest dosyć intensywny. Używam go właśnie na zwilżoną skórę, więc nie potrzebuję zbyt dużo tego kremu. I słuchajcie, okazało się, że bez żadnego wysiłku ja go po prostu cały zużyłam. To nie to, że ja, wiecie, tak jak było z tym kremem z Miszy, takim w tym cygańskim opakowaniu, że ja tam się z nim męczyłam i nakładałam go tony i tak dalej. Nie, ja go po prostu zużyłam. Sama byłam w szoku, ale faktycznie wykończyłam po prostu, znaczy nie to, że w szoku, że zużyłam krem, tylko nie spodziewałam się, że tak szybko go zużyję. Więc na jego miejsce myślałam o tym, żeby włączyć kolejny krem z Caudalie, z tych, które ostatnio dostałam właśnie z tej serii Resveratrol Lift, ale pomyślałam sobie, że mam jeszcze jeden krem, który u mnie leży już prawdopodobnie około roku, który odkryłam ostatnio robiąc różne takie, wiecie, porządki w szufladach, przeglądając niektóre rzeczy i to jest Huxley Secrets of Sahara Anti-Gravity Cream. Jest to krem, który dostałam w paczce od sklepu Larose, myślę, że z rok temu co najmniej. Więc on trochę u mnie przeleżał. Jeśli chodzi o jego datę, to na opakowaniu była, pudełko zostawiłam.
Ale spojrzałam na pudełko i jest do lipca 21, tak więc czas najwyższy wykorzystać ten krem. Tak więc krem jest całkowicie nowy. Jeszcze przeze mnie w ogóle nie używany, ponieważ używałam sobie miniaturek, jak wykończyłam ten Caudalie. Więc jest całkowicie nowy i jeszcze w ogóle nie ruszany, więc zaczynamy. Zobaczymy, ile mi zejdzie w ogóle używanie tego kremu. Ja miałam z Huxley Secrets of Sahara, miałam serum, właśnie zabrakło mi słowa, serum w pipetce i to serum było naprawdę bardzo fajne, uwielbiałam to serum, po prostu cudo. Więc mam nadzieję, że z kremu również będę zadowolona, póki co mamy jeszcze zimę, no bo choinka, grudzień, styczeń, te sprawy. Więc mam nadzieję, że nawet jeżeli on jest troszeczkę cięższy, no to będzie mi się dobrze sprawdzał. Tak więc jest to nowy produkt. Kolejny produkt, który zużyłam w 99%, ale tak naprawdę to są 1-2 dni i trochę nie było sensu tego zostawiać. To jest mgiełka z Elizavecci. Tutaj możecie zobaczyć, że w zasadzie na samym dole, no jeszcze troszkę zostało, ale tak jak mówię, to są 1-2 użycia, więc trochę było bez sensu po prostu nie brać go teraz do tego podsumowania. Ostatnio byliśmy tutaj, w tym miejscu i w zasadzie zużyta została przez 2 miesiące, ale ja mgiełek używam bardzo dużo i ja po prostu mgiełki bardzo lubię. Używam 2 razy dziennie minimum, bo rano i wieczorem, a czasami jeżeli na przykład w ciągu dnia jestem bez makijażu, upocę się i tak dalej i na przykład przymyję sobie twarz, to też się potrafię spryskać, znaczy potrafię, no to też po prostu <laughs> lubię sięgnąć po taką mgiełkę, spryskać się taką mgiełką, właśnie odświeżyć sobie twarz po umyciu twarzy, właśnie tak wiecie, nawilżyć. Wtedy mi po prostu lepiej kremy, czy jakiś sera, czy cokolwiek, co nakładam na twarz, po prostu lepiej wchodzi, mam lepszy poślizg, mniej tamtego produktu używam i po prostu bardzo lubię. Więc ponieważ to jest mgiełka, którą wykończę za jakieś pewnie 2 dni, albo jutro, albo jakoś tak, no to już włączam kolejną mgiełkę i tak jak Wam wspominałam ostatnio, podczas czarnopiątkowych szaleństw kupiłam mgiełki Pixi, nawet już jej troszkę użyłam, bo ja po prostu ją bardzo lubię, więc no może nie startujemy z całkowitego pełnego opakowania, ale jesteśmy tutaj, więc jest mgiełka Vitamin Wake Up Mist, bardzo lubię, tylko niestety mój atomizer jest tutaj zepsuty. Ona ma świetny atomizer, ale mój jest jakiś taki kurde lewy i po prostu zamiast psikać tak ładnie, takim wiecie, ładnym psikiem szerokim i tak dalej, to ona psika tak jakby tak tylko do góry. Więc muszę inaczej ustawiać swoją twarz, że ja na przykład jak chcę spsikać czoło, to ustawiam ją na wysokości brody. Generalnie trochę pokombinować. No ale bardzo lubię tą mgiełkę, więc ona właśnie idzie w zastępstwie Elizavecci, którą, tak jak mówię, wykończę za jakieś 2 dni. Zanim pokażę Wam te dwa nowe produkty, które dodałam, których wcześniej nie było, to przejdziemy przez te, których jeszcze nie zużyłam i które jeszcze chwilę pewnie z nami będą. Kto wie, może niektóre skończę do następnego razu, ale myślę, że kolejne jeszcze parę miesięcy będą. Miracle Toner z Some by Mi i coraz <laughs> mniejsze to zużycie, jak widzicie, to pierwsze było takie duże, każdy kolejny jest coraz mniejsze, coraz rzadziej sięgam po ten tonik. Muszę z powrotem go wprowadzić właśnie w taką rutynę do używania. Niekoniecznie tak jak Tak jak Wam zresztą mówiłam, to pierwsze użycie to było faktycznie takie regularne używanie dzień w dzień tego toniku i tak dalej, bo chciałam zobaczyć, czy faktycznie będzie jakaś taka, wiecie, magiczna różnica. Tak już kolejne to było na zasadzie w ramach potrzeby, a teraz to już jest z lenistwa, po prostu mi się nie chce po niego sięgać. Więc ponieważ jest tu w projekcie Zero, to będę po niego sięgać, muszę po prostu jakoś go może, nie wiem, bliżej środka wystawić, żebym się musiała o niego potknąć, robiąc, wiecie, wieczorną pielęgnację i wrócić do stosowania go regularnie. Co prawda powiem Wam, że jak tak te ostatnie miesiące, kiedy jest to mniejsze zużycie, ja nie widzę jakichś większych zmian na mojej skórze, dlatego że ja generalnie używam po prostu różnych innych produktów złuszczających. No, ostatnio też właśnie w ramach czarnopiątkowych promocji kupiłam dwa żele do mycia twarzy z CeRaVe. I jeden jest właśnie z taką, nie domieszką, to źle trochę brzmi, ale jeden jest z kwasami i on właśnie jest takim delikatnym, złuszczającym produktem do mycia twarzy, a drugi jest taki bez tych kwasów, ale również dobrze czyszczący, więc wiecie, no też nie ma sensu przesadzać i zajechać skóry używając nadmiernie złuszczających produktów, więc dlatego ja tak, może też dlatego właśnie tak rzadziej po niego sięgam, bo może trochę się boję, żeby właśnie no znowu nie zajechać swojej skóry, tak? Ale będzie produkt jakby w pielęgnacji, będę go używać, tylko podejrzewam, że to zużycie będzie po prostu coraz mniejsze, że nie tak, że wiecie, na 4 razy mi pójdzie, tylko pewnie jeszcze z kilka miesięcy z nami pobędzie. To samo z właśnie tym peelingiem delikatnym z Pixi. Teraz jesteśmy tutaj, ja Wam też wrzucę zdjęcie, bo też go zważyłam. To zużycie może nie jest jakieś spektakularne, ale powoli schodzimy. Powiem Wam, że on mi się fajnie sprawdza rano, kiedy na przykład przesadzę z pielęgnacją, albo kiedy nałożę je za mało i moja skóra na przykład jakoś tak, wiecie, dużo tego sebum wyprodukuje wieczorem i mam wrażenie takiej zalepionej skóry, takiej jakiejś, wiecie, nieświeżej skóry. To wtedy ten właśnie Peel and Polish bardzo się przydaje, bo on jest właśnie jak taki bardzo delikatny, bardzo drobno zmielony papier ścierny, że on właśnie nie ma takich grubych cząstek ścierających, grubych cząstek cukru czy czegoś w tym stylu, tylko właśnie jest bardzo, bardzo delikatny, więc jak po prostu dłonią przejeżdżamy po całej twarzy, to nie ma tak, że w jednym miejscu przejedziemy i coś nam ściera, a w drugim nie, bo te drobinki są tak drobne, że w zasadzie wszystko nam się ładnie tutaj ściera i jest bardzo delikatne, więc mi ono odpowiada, tak jak mówię, jakiś czas temu właśnie przeszłam już z tych takich mocnych zdzieraków do twarzy na takie trochę <laughs> bardziej łagodne produkty i bardzo mi się on sprawdza, no jak widzicie, to zużycie nie jest może jakieś spektakularne, ale idziemy powoli do przodu. Dalej w kontekście właśnie czegoś do oczyszczania i takiego właśnie mocno detoksykującego. Również zważyłam, więc tutaj zobaczycie właśnie, jak wagowo to wygląda. To jest maska z The Body Shopu, już widać nawet delikatne denko na dole, ale jeszcze jest sporo na brzegach, więc O, ja bym mogła siedzieć i to po prostu siedzieć i wąchać. Taką świeczkę bym mogła mieć. Taką świeczkę o takim zapachu. Jest cudowny ten zapach. Gdyby coś takiego Bath & Body Works miało, co by nie było tak mocno czyszczące, to ja bym z wielką chęcią częściej tego używała, ale to jest bardzo, przynajmniej na mojej skórze, która jest tłustą skórą, ale jest to bardzo intensywny produkt. To jest produkt, który mocno oczyszcza naszą skórę. Może też piec. Ja na przykład jak go używam, to najczęściej używam tylko w tej strefie tutaj na nos, przy nosie, broda i tutaj boki, dlatego że to są obszary, kiedy jeżeli coś mi ma wyskoczyć, to mniej więcej w tym obszarze, a na czoło, na policzki używam właśnie najczęściej jakiejś maski, nie wiem, liftingującej, regenerującej, odżywiającej, jakiejś takiej, wiecie, różnych dziwnych, nawilżających masek, które gdzieś tam też mam u siebie. Więc bardzo fajny jest ten produkt, tak jak Wam wspominałam w każdym na razie projekcie Zero, w <laughs> którym go nie wspominam, mam jeszcze całe jedno opakowanie, więc ten produkt na pewno będzie z nami dość długo. Nie wiem w sumie, czy kolejne opakowanie będę włączać do projektu Zero, to pomyślimy, bo wiecie, ja to włączyłam dlatego, że tutaj mamy 12 miesięcy na zużycie po otwarciu, a jednak no wydaje mi się, że ten mogę tak dobijać do 12 miesięcy od otwarcia, chyba mniej więcej, więc czas najwyższy zużyć, ale też no z kolei ja używam może raz, dwa razy w miesiącu, więc też troszeczkę to zajmuje. Dalej, kolejny produkt, który wydaje mi się, że jak pierwszy raz miałam, to zużyłam szybciej. Wydaje mi się, że zużyłam w 3 albo 4 tygodnie, ale chyba wydaje mi się, że mniej niż miesiąc. A tutaj surprise, okazuje się, że ja go jeszcze nie zużyłam i mówię tutaj o balsamie Fluff. Również pokażę Wam, ile gramów jeszcze go zostało. Byłam bardzo zdziwiona, że ja go jeszcze nie zużyłam, zwłaszcza że w zasadzie może z raz czy dwa razy użyłam czegoś innego do zmywania makijażu. Natomiast zauważyłam, że akurat ten konkretny egzemplarz jest po prostu bardziej zbity, jest twardy. Więc automatycznie po prostu, kiedy nabieram go taką szpatułką, nabiera się go zdecydowanie mniej, bo to trochę jak z masłem twardym, tak? Jeżeli macie twarde masło, to mniej go nabierzecie po prostu drapiąc nożem, niż gdyby było miękkie i ten nóż po prostu łatwiej by go nabrał. Więc możliwe, że to dlatego, nie przeszkadza mi to, że jeszcze go nie zużyłam, nadal zmywam nim makijaż, więc bardzo mnie to cieszy, ale obstawiam, że prawdopodobnie w następnym projekcie Zero już on zostanie zużyty i pewnie zacznę używać czegoś nowego, więc jeszcze nie wiem czego, więc tutaj nie jestem Wam w stanie pokazać, bo tak jak w przypadku na przykład mgiełek, no to już wiedziałam, którą mgiełkę chcę użyć jako następną. Natomiast tutaj jeszcze nie wiem, ale zaznaczę, gdzie byliśmy, tak jak, że jak przy następnym projekcie Zero, no to też żeby było widać, bo tak podejrzewam, że pewnie gdzieś w połowie pomiędzy dzisiejszym filmem a tym następnym pewnie ten balsam się zużyje, albo może nawet szybciej, no bo już tak patrząc wagowo, no to faktycznie już go tam niewiele zostało. No i dwa produkty do makijażu, które ciągle zużywam.
Zużycia na nich za bardzo dużego nie widać. Tutaj mamy rozświetlicę, którą przełożyłam do opakowania po BC Vanilla Quartz po mini rozświetlaczu. Nie widać za bardzo jeszcze zużycia, jeszcze nawet nie widać żadnego denka. Jak już gdzieś dotknę denka, to już będzie łatwiej, bo będzie widać, jak ono się powiększa, tak jak było właśnie w bekach poprzednich. Ale no póki co na razie nie widać, tak więc zużywam sobie tą rozświetlicę, chociaż ponieważ szykowałam się do tego filmu i zniosłam ją jakiś czas temu na dół, bo na przykład miałam takie dni, kiedy mi się za bardzo nie chciało malować, a musiałam wyjść i chciałam wyglądać jak człowiek, to na przykład nakładałam sobie Studio Fix w kompakcie i potem brałam właśnie rozświetlicę i brałam kremowy róż i po prostu, wiecie, tak się malowałam, więc też ta rozświetlica tak nie była ostatnio zbyt dużo używana po prostu, no ale jest w naszym projekcie, więc idziemy ją, będziemy zużywać. No i właśnie kolejny produkt, który Wam pokazałam, czyli kremowy róż. Też za bardzo jeszcze zużycia jako takiego nie widać, natomiast no lubię bardzo, chociaż ostatnio powiem Wam, że kupiłam sobie kolejny kolor. Kupiłam sobie ten pomarańczowy kolor Fuego, który tak bardzo mnie ciekawił, zastanawiałam się, jak on będzie u mnie wyglądał, więc go kupiłam. Dzisiaj mam akurat mieszankę, bo mam wrażenie, że ten Fuego akurat w oku kamery nie jest za bardzo widoczny. Na żywo prezentuje się całkiem ładnie, czy też w telefonie, jak Wam pokazywałam. Natomiast w oku kamery mam wrażenie, że tak jeszcze nie jest aż taki, wiecie, in your face, więc troszeczkę dodałam sobie tego daquiri Dip, więc zobaczymy właśnie może w jakimś kolejnym filmie gdzieś po prostu użyję Fuego, tak żebyście też mogły zobaczyć, jak on wygląda. Tak więc zużywam sobie daquiri Dip, znowu on też jest właśnie na dole przy wyjściu, kiedy ja sobie właśnie tutaj tak dodam lekko rumieńców i on się super sprawdza, bo akurat w przypadku mojej karnacji te rumieńce są bardzo jakby naturalne, bo moja skóra właśnie się zaróżawia i rumieni, kiedy jest zimno, więc to wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. No i słuchajcie, chciałam Wam przypomnieć, że obecnie w Sephorze jest promka i na Fenty jest minus 25%. Tak więc jeżeli się zawsze zastanawiałyście, czy wziąć, jak on wygląda i tak dalej, i tak dalej, zastanawiałyście się, czy warto, no to ja Wam tylko mówię, że jest promocja minus 25%, bo czy warto, to musicie same ocenić, bo ja je lubię, bo mam już 3 kremowe róże, a wcześniej nie miałam żadnego kremowego różu, a jeżeli miałam, to nie używałam. Więc to o czym świadczy, że no po prostu jest to bardzo fajny produkt, fajne ma kolory i też wydaje mi się, że całkiem fajnie wygląda, a ja bardzo często nakładam ten produkt po prostu na przypudrowany makijaż i nic się z moim makijażem nie dzieje, tak więc dla mnie to jest w ogóle super sprawa. Jeżeli słyszałyście jakiś pik, to właśnie mój robot się naładował, bo odkurzałam tutaj, <laughs> zanim zaczęłam nagrywać. No dobra, i dwa nowe produkty, o których właśnie wspominałam, że dołączyłam do projektu, bo zobaczyłam u siebie taką tendencję, że przestaję chcieć używać kremu pod oczy i chcę sięgnąć po nowy krem pod oczy, a tutaj mam jeszcze mniej więcej chyba z pół tubki, może trochę mniej. I mówię tutaj o kremie pod oczy z CeRaVe, jest to krem z niacynamidem chyba. Ja go kupiłam bardzo dawno temu. Kupiłam go po rekomendacji Hirama. On powiedział, że to jest jeden z lepszych kremów pod oczy w bardzo przystępnej cenie. Więc ja przy okazji któregoś zamówienia na Look Fantastic, nie wiem, Ale to na pewno było z pół roku temu, wydaje. Albo może nawet nie na Look Fantastic. Może ja go kupiłam w ogóle w aptece? Wiecie co, powiem Wam, że nie pamiętam, gdzie go kupiłam, ale wiem, że na Look Fantastic był, bo polecałam kilku z Wam właśnie gdzieś tam, jak rozmawiałyśmy sobie na Instagramie, jak były te promki na CeRaVe, gdzie było 3 za 2 i jeszcze wchodziło 30% rabatu, więc w ogóle było cudawianki na Look Fantastic, to właśnie polecałam kilku z Was właśnie ten krem, tak? Więc ja go chyba akurat z Look Fantastic nie mam, ale wiem, że tam też go można dostać. No i on ma właśnie 6 miesięcy na zużycie, jak to zwykle bywa z kremami pod oczy. Powiem Wam tak, ja z reguły używam jednak trochę dłużej kremów pod oczy. Myślę, że nie dłużej niż rok, może rok z hakiem, raczej nie dłużej niż 2 lata, mi się chyba nie zdarzyło. Ale właśnie tak zauważyłam ostatnio, że wyciągnęłam nowy krem, bo tego nie mogłam znaleźć. Tak mówię, nie, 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 znajdź ten, czas go wykończyć, bo to już po prostu, wiecie, mija czas, tak? Więc wrzucam go do projektu zero. Zważyłam go na wadze, bo tutaj jakoś tak mi, on ma dużo powietrza, ja też nie chcę go dociskać, żeby tam nie wychodził, bo on ma takie bardzo, bardzo, bardzo jakby taki, wiecie, widzicie, mocny, mocny dzióbek, więc nie chcę za bardzo go tam, nie chciałam go za bardzo ściskać, żeby tu go zaznaczać. Z tym jakoś tak lepiej szło, żeby to zaznaczyć, z tym akurat nie, więc mamy zważony ten krem, tutaj mamy w ogóle gramaturę 13 gramów całego produktu, no ale plus jeszcze opakowanie. Tak więc tak, włączamy w tym momencie krem pod oczy i możliwe, że jak skończę, to na przykład włączę kolejny krem pod oczy. Będziemy tak to robić, zobaczymy jeszcze, jak mi będzie szło. Chodzi o to, żeby właśnie się mobilizować i żeby go używać. I jedna z Was pod ostatnim filmem mi napisała, że ma wrażenie, jakbym zagubiła właśnie ten pierwotny pomysł na koncept projektu Zero, czyli przechodzenie przez pielęgnację, żeby zużyć produkty, których nie lubimy i żeby pozbywać się tych produktów. I to nie do końca jest tak, że ja zagubiłam ten koncept, tylko po prostu ja też nie mam takich produktów, których już tak bardzo, bardzo nie lubię. Więc jeżeli mam jakieś produkty, no to też z chęcią na przykład włączam coś nowego, co u mnie leży od dawna, jak na przykład ten Huxley. Owszem, inaczej było z tym balsamem, bo ten balsam po prostu kupiłam, ale byłam też ciekawa, ile czasu mi zajmie zużywanie, czy też na przykład właśnie tego toniku, ale są produkty, które zalegają i będą się pojawiać w pielęgnacji, natomiast akurat no nie w tym aspekcie, ale powiem Wam, że też używanie produktu, którego nie lubię, no nie jest dla mnie w ogóle przyjemne. I potem Wam strasznie jęczę i męczę tutaj, wiecie, w filmach i mówię, Boże, zużyłam go 1 ml, bo nienawidzę tego produktu, jak go muszę użyć. I wiecie, to też nie jest przyjemne i potem dostaję mnóstwo komentarzy, po co się tak męczysz, weź produkty, które lubisz, więc tak trzeba to troszeczkę wypośrodkować i tak wziąć raz taki, raz taki, więc na pewno ja będę przechodzić przez swoje zapasy pielęgnacyjne. Bardzo dużo z tych zapasów zeszłam Już w tym roku, tak, od początku projektu Zero. Niekoniecznie też jakby włączając niektóre produkty do projektu Zero, bo też nie wiedziałam, czy będę lubiła je używać, czy nie, więc używałam je gdzieś tam na boku, raz na jakiś czas i tak dalej. Więc nie wszystko jest tutaj w projekcie Zero, ale faktycznie ja schodzę z tych swoich zapasów pielęgnacyjnych, a że ostatnio Jolse zaczęło wysyłać do Polski, no to troszkę tych zapasów mi znowu wróciło. Co prawda Jolse ostatnio znowu przestaje chyba wysyłać, bo widziałam, że są jakieś znowu problemy i dziewczyny tam czekają na wysyłkę i nie wiedzą, czy ta wysyłka się odbędzie, więc tutaj bywa różnie, ale jeszcze jest YesStyle, który również ma koreańskie kosmetyki, które również bardzo szybko wysyła do Polski, tak więc w razie czego można tam. No i a propos YesStyle, jaki taki ładny segue zrobiłam, prawie się zapowietrzając, jak mówiłam, to z YesStyle mam taki zestaw 4 mini maseczek właśnie do ust z Laneige, bo ja te maseczki bardzo, bardzo lubię. No i ponieważ jedną maseczkę zaczęłam używać, pozostałe na razie leżą, tak jak wspominałam, będą też dla Was na rozdanie, jak dobijemy do 13 tysięcy. W tej chwili, zaraz ile nas jest, powiem Wam nawet tak, że tak na żywo licznik, 12 460. Tak więc jeszcze trochę, tak jak mówię, przewiduję, że około lutego dobijemy do 13 tysięcy, ale wtedy właśnie no też przewidziałam, że jedna z takich maseczek będzie właśnie na rozdanie. Ale ponieważ te maseczki trzeba zużyć bodajże chyba w ciągu 12 miesięcy, tak, 12 miesięcy od otwarcia, to też będzie bardzo dobrze włączyć taką maseczkę. Ja ją dopiero zaczęłam niedawno używać. Tego zużycia jeszcze jako takiego zbyt dużego może nie ma, <clears throat> ale wagowo też widzicie, ile tam tej maseczki jest. Więc ta maseczka pewnie będzie z nami przez większość projektu Zero. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo no, to taką maseczkę nie jest łatwo zużyć. Ja miałam duże opakowanie jednej maski, to po prostu męczyłam i męczyłam i nie zmęczyłam całego. Więc no zobaczymy, jak długo mi to małe opakowanie 8-gramowe będzie schodziło. Tak więc włączam, tak jak mówię, prawie jest nowe, nie do końca, ale zobaczymy. Więc tak, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o produkty, które obecnie są w projekcie Zero. Może będę dorzucać jakieś produkty makijażowe, ale powiem Wam, że jakoś tak, nie wiem, nie czuję tych produktów makijażowych. Myślałam o dołączeniu kredki do brwi, której używam, tej Goof Proof z Benefitu, ale jak ją wykręciłam, to zobaczyłam, że jestem praktycznie na samej końcówce. Myślałam o dołączeniu kredki z Glam Shopu, okazało się, że skończyłam ją. Więc tak wiecie, trochę nie bardzo wiem za bardzo jak na przykład z kredkami, bo ja kredki używam bardzo różne i nie mam tak, że używam cały czas jednej tej samej, tylko używam raz takiej, raz takiej, raz takiej. Tusze do rzęs, no też trochę trudno powiedzieć, ile czasu mi zajdzie zużywania jakiegoś tuszu, bo może na przykład jakaś formuła wyschnie nam szybciej i też tak wiecie, ciężko. Jeśli chodzi o podkład, no tak jak Wam wspominałam, z podkładami jakoś tak no nie bardzo czuję miętę do jakiegoś, żeby tak go wziąć i używać go na co dzień, jeżeli nie wiem co użyć. Właśnie kombinuję z różnymi podkładami. Tak więc zobaczymy. Nie mówię nie, może w styczniu na przykład będę miała taki przypływ właśnie, wiecie, nowego wyzwania i stwierdzę, z nowym rokiem jednak wezmę i wrzucę dużo kosmetyków.
Zobaczymy. Na razie myślę, że mi się wydaje, że też sporo tych kosmetyków jest. Też nie chcę się za bardzo przytłaczać, bo jest wtedy ryzyko, że po prostu rzucę to w kąt i powiem nie robię. <laughs> Więc na razie jest jak jest. Ale powiem Wam, że i tak chyba nie jest aż tak źle, bo jak sobie podliczyłam teraz w Excelu, ile w ramach tylko i wyłącznie projektu Zero zużyłam produktów, to wyszło mi 34. Czyli to daje na cały rok mniej więcej średnio 3 produkty miesięcznie. Tak, były miesiące, kiedy zużyłam 5, były miesiące, kiedy nie zużyłam wcale, więc tak średnio patrząc, to jest powiedzmy około 3 produkty miesięcznie. Więc myślę, że też nie jest tak źle i jest to na pewno fajny sposób, żeby zużywać tego typu produkty. Oczywiście zużywam też inne produkty, bo na przykład denko też pojawia się w ciągu roku, tylko że nie co miesiąc, a na przykład co 2 miesiące, tak? Bo niektóre rzeczy są tu, niektóre rzeczy są tam. Teraz też pewnie niedługo będzie jakieś denko, no bo troszeczkę tych produktów się też nazbierało, więc też warto jakby z końcem roku wywalić wszystko i zacząć właśnie nowe zużyte produkty tam wrzucać, więc pewnie też gdzieś jakoś niedługo się pojawi denko. Powiem Wam tak, ja jestem ogólnie zadowolona z tego, że się podjęłam w ogóle tego projektu. Nie byłam pewna, czy podołam, nie byłam pewna, czy na przykład nie stwierdzę, że to jednak nie jest dla mnie i że to nie jest jednak dobry pomysł, ale wydaje mi się, że dzięki temu, że Wy mi podrzuciłyście właśnie kanał Aldony Anny, na którym ona tak po prostu lajtowo i bez zadęcia podchodziła do tego projektu na zasadzie, co zużyję, to zużyję, biorę tylko kilka produktów, bo dziewczyny na przykład z Beauty News, te z Australii, które ja bardzo lubię oglądać na YouTube, one mają wręcz cały Excel i one po prostu mają tam z 50 produktów i powiem Wam, że dla mnie to jest strasznie męczące już samo patrzenie i w ogóle przygotowywanie się mentalnie do tego. Więc trochę się bałam, że właśnie jak podchodziłam rok temu do tego projektu, że tak patrząc właśnie na to, jak dziewczyny z Beauty News to robią, i tak sobie myślałam, Boże święty, przecież to jest po prostu... Nie no, mózg staje, więc jakby no nie byłam zbyt, zbyt dobrze nastawiona, ale na szczęście właśnie Wy mi poradziłyście kanał Aldony i jakoś tak faktycznie podeszłam do tego trochę bardziej na luzie i trochę tak bardziej właśnie wziąć trochę produktów na przykład, które mi zalegają, właśnie których nie lubię używać, ale też raz na jakiś czas wziąć jakieś produkty, które z przyjemnością używam, a i tak zużywam jakieś produkty, więc czemu by nie wziąć takiego, który sprawia mi przyjemność, więc trochę takie właśnie znalezienie złotego środka trochę pomiędzy zużywaniem zapasów a używaniem kosmetyków, bo tak czy siak pielęgnację zużywam, bo tak czy siak jeżeli się pomaluję, to potem trzeba ten makijaż zmyć, nałożyć krem, może raz na jakiś czas jakiś serum, właśnie użyć mgiełki, kremu i tak dalej, i tak dalej. Więc te produkty tak czy siak się zużywa, a dzięki temu właśnie, że jest ten projekt, no to po pierwsze jakby mam projekt, do którego w pewnym sensie Może nie tyle, że spowiadam się Wam, ale monitoruję z Wami właśnie moje zużycia, ale też mam o czym z Wami pogadać i też mogę na przykład powiedzieć, Boże, jak ja się z jakimś produktem męczę. I potem na przykład w komentarzach mi napisałyście też, ale satysfakcja, na przykład jak go w końcu zużyłam, Boże, byłam taka szczęśliwa, więc to też jakby daje tak, że jesteśmy wspólnie i tak się razem też dopingujemy. To też jest bardzo fajne po prostu, więc tak, idziemy dalej z projektem Zero, po prostu przechodzimy na kolejny rok. Zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą, czy robić nową playlistę na przykład na 21 rok, czy kontynuować, jeszcze zobaczę to. Możliwe, że zrobię dwie playlisty, czyli będzie kontynuacja, ale będzie też nowa odnoga właśnie na ten rok, może ktoś na przykład nie będzie chciał oglądać wszystkich. Tak więc pewnie tak będzie. Zostawię Wam oczywiście też playlistę do całego projektu Zero na ekranie końcowym, jeżeli chcecie zobaczyć, jeżeli trafiłyście na przykład przypadkiem już pod koniec i chcecie zobaczyć, jak mi szło od początku, zrobić taki binge watch prawie jak na Netflixie, to zapraszam. Ja nie widzę problemu, zostawiam Wam playlistę, żeby po prostu Wam było łatwiej. Tak więc możecie to zrobić. Ja dziękuję Wam za cały rok właśnie wspierania mnie w projekcie Zero. Cieszę się też na wszystkie Wasze komentarze i to, że na przykład Wy razem ze mną postanowiłyście albo gdzieś tam w połowie drogi postanowiłyście dołączyć, ale też podziwiam wszystkie te z Was, które na przykład taki projekt Zero ciągną przez kilka lat, bo to jest naprawdę nie lada wyzwanie być wytrwałym i faktycznie zużywać jakieś produkty na przykład zanim się kupi jakieś kolejne. Ja z tym jeszcze mam problem. <laughs> Ja nie do końca robię tak, że nie kupuję kolejnego, jeżeli nie zużyję czegoś. Czasami jest tak, że kupię, tylko poczeka w kolejce, ale miałam ochotę, albo była dobra cena, albo cokolwiek. Więc no mam nadzieję, że jakby teraz z kolejnym rokiem może na przykład postanowicie też dołączyć, stwierdzicie, że na przykład to jest jednak fajne i tak wiecie, razem. Więc jeżeli tak, to dajcie znać. Jestem bardzo ciekawa właśnie, jak Wam poszło w tym roku, jakie jest wasze takie duże osiągnięcie denkowe, czy też zerowe, co udało Wam się zużyć. Ja powiem Wam, że nigdy bym nie przypuszczała, że zużyję dwa rozświetlacze. Dlaczego ja się plączę językiem? Bo zużyłam dwa mini rozświetlacze z Beki, to jest właśnie opakowanie po tym drugim. Nigdy nie przypuszczałam, że zużyję właśnie dwa rozświetlacze, bo wydaje mi się, że makijaż jednak jest trochę trudniej zużyć. Nie mówiąc już o bronzerze, ale tam tak pamiętacie, że część niestety niechcący wylądowała w koszu. Ciekawa jestem, jak długo będę zużywać ten kremowy róż, ewentualnie ile czasu zajmie, zanim zobaczę denko, bo może niekoniecznie zużywać, ale ile czasu zajmie mi, zanim zobaczę denko, tak więc to będzie też ciekawe. No dobra, słuchajcie, linki do wszystkich produktów zostawiam Wam na dole. Przypominam i zostawię Wam kod też zniżkowy do Sephory Fenty, jest na minus 25%, tak więc tak tylko Wam przypominam. I jak również w opisie znajdziecie też cały mój makijaż, czyli jakiego podkładu użyłam, pudru, korektora, takich rzeczy, między innymi też pomadkę, bo pewnie będzie Was ona interesować, bo zazwyczaj jak mam jakieś takie intensywne usta, to się pytacie, co macie, co mam na ustach, więc odpowiedź macie oczywiście w opisie, tam się znajduje bardzo dużo rzeczy.
No dobra, więc ja w takim razie dziękuję Wam, dziewczyny, serdecznie za oglądanie. Czekam na Wasze komentarze, jestem ciekawa, jak Wam poszło. Czy dołączacie, czy kontynuujecie projekt Zero na kolejny rok, też dajcie znać. Trzymajcie się w takim razie ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa.